W województwie mazowieckim nie można używać dmuchaw do liści. Zakaz będzie obowiązywać od nowego roku. Wszystkich. Wprowadzono go w ramach przepisów czystości powietrza. Zanieczyszczenie powietrza to poważny problem, z którym można walczyć tylko systemowo. W Krakowie na przykład dofinansowano wymiany pieców. Podobne mechanizmy obowiązują w województwie mazowieckim, które jednak postanowiło pójść o krok dalej. Powodem była roczna ocena powietrza za rok 2018, która wykazała, że w całym regionie przekroczone zostały dopuszczalne poziomy pyłów oraz dwutlenku azotu. Podaje TVN Warszawa. 8 września Sejmik Wojewódzki na Mazowszu przyjął uchwałę, która wprowadza nowy program ochrony powietrza. Zakłada on ograniczenie emisji substancji z procesów wytwarzania energii cieplnej, zwiększenie powierzchni terenów zielonych w niektórych gminach czy edukację ekologiczną. Zgodnie z przepisami dmuchawy do liści zostały zakazane, ponieważ drobne cząstki pyłów zbijane przez maszyny mogą być niebezpieczne dla zdrowia, powodują nasilenie objawów chorób układu oddechowego oraz zmniejszają wydolność układu krążenia. Przypomina Stowarzyszenie Miasto jest Nasze. Przepisy obowiązują już teraz, ale nie wszystkich. Jak potwierdził TVN Warszawa, Urząd Mazowiecki dopiero od nowego roku zakaz obejmie również wspólnoty i spółdzielnie mieszkaniowe. Dmuchawy do liści będą zakazane do jakiejkolwiek formy sprzątania, nie tylko liści. Rząd odkrył jeden prosty sposób, by wkurzyć ekologów. A wy co o tym sądzicie? Podzielcie się koniecznie tym w komentarzach i koniecznie sprawdźcie film, który wam się teraz wyświetla na ekranach. Do usłyszenia.